Cześć! Dzisiaj zajmiemy się planetą Jowisz, która jest największa w Układzie Słonecznym. Zajmuje piąte miejsce w kolejności od Słońca. Wykonamy ją taką techniką, jest ona zrobiona z włóczki, kolorowych włóczek. Potrzebujemy do jej wykonania kule styropianowe, taśmę dwustronną, jak wcześniej wspomniałam, włóczki w kolorach Jowisza. Ja wybrałam do tego czerwoną i pomarańczową, nożyczki i to w zasadzie tyle. Przechodzimy do wykonania. Obkleiłam sobie wcześniej tą kulę taśmą dwustronną i będę odklejała ją po kawałku i po kawałku przyklejała włóczkę. Zaczynamy od środka i przyklejamy kawałek włóczki. Pamiętajmy, żeby ten sznurek trochę naprężyć i żeby mocno go przymocować do podłoża. Po kilku takich paseczkach zmieniamy kolor i tym razem przykleimy pomarańczowy. Po naklejeniu sznurka na całą powierzchnię kuli nawijamy Jowisz na wykałaczkę i przymocowujemy do krążka takiego gumowego, tak żeby Jowisz był stabilny. I gotowe.